Dobry. Dziś nieco innego, coś nieco innego. Będzie ultra mikro, mała mikro razy 3 instalacja fotowoltaiczna postawiona na gruncie. Z uwagi na to, że końcem marca złożyłem dokumenty o zgłoszeniu mikroinstalacji, to jestem jeszcze podłączony, w sensie wymieniono mi licznik i zasady rozliczania tej energii wyprodukowanej z fotowoltaiki. Mam jeszcze w starym modelu, czyli o ile dobrze pamiętam net metering, gdyż obecnie od 1 kwietnia mamy model net billingu. Nieco kontrowersyjnego, ale tu nie będziemy się skupiać, czym się różnią te dwa modele. Pozyskałem dwa panele od kumpla, który się profesjonalnie tym zajmuje, bo zostałem mu z jakiejś tam roboty i tak już więcej do kompletu nie ma. Postanowiłem również zakupić mikrofalownik do tej instalacji, do tych dwóch aż paneli, żeby podłączyć to do sieci elektrycznej. Nie mogłem już tu zastosować, jako że kiedyś pewnie planuję fotowoltaikę. Na razie nie, z uwagi na to, że mam dużo innych wydatków. Tak więc docelowego rozwiązania raczej długo nie będzie, przez 2-3 lata. Niestety nie mogłem kupić od razu docelowego falownika z uwagi na to, że jest drogi, co byłoby raczej teraz nieopłacalne, a dwa, falowniki te duże, na przykład takie dziesiątki i nawet nieco mniejsze, wymagają już dużego napięcia, żeby zacząć działać, czyli na przykład musiałem zainwestować w aż 8 paneli albo więcej, żeby tu uruchomić, a taki mały mikrofalownik znanej firmy hoymiles chyba, tak będzie ładnie przeczytane, potrafi działać już z jednym panelem z uwagi na to, że on został skonstruowany do takiego trybu pracy, czyli jeden mikrofalownik, dwa panele, tudzież 4 razy X tych paneli w konstrukcji. O ile filmik, jak wiadomo, u mnie jest tak pół żartem, to napięcia występujące w tych układach już żartem nie są. Tak więc musicie pamiętać, że jeśli będziecie robić swoją instalację, to raz, że powinniście mieć według chyba prawa, nie jestem dokładnie pewny, uprawnienia, żeby to wykonywać. Ja akurat uprawnienia mam. I no, należy pamiętać, że występują wysokie napięcia w układzie. O ile w przypadku dwóch paneli te napięcia stałe to raczej nie będą wysokie, to napięcie sieciowe, które będzie doprowadzone do tego mikrofalownika, już jest napięciem, że tak powiem, prawdziwym, bez żartów. I trzeba mieć to z tyłu głowy, o ile moja konstrukcja, jak się można domyśleć, na gruncie będzie z drewna, jest prowizoryczna, no nie oznacza, że jednak trzeba mieć z tyłu głowy pewne zasady i mieć jakieś pojęcie o elektryce przy budowie takiej mikro, naprawdę mikro instalacji. Tak jak wspominałem, mikroinstalacja z uwagi na to, że nie chciałem iść w koszty, a chciałem coś już podłączyć do sieci energetycznej, żeby spełnić warunki umowy, tak więc zdecydowałem się na oklepany mikrofalownik i dwa panele załatwione po znajomości. Ta firma produkuje od lat mikrofalowniki. Jest to jeden z Chińczyków, który Jest produktem certyfikowanym z uwagi na to, że ja podlegam pod Tauron. Tauron publikuje listę certyfikowanych falowników, które można zgłosić przy zgłaszaniu mikroinstalacji. Jeśli zdecydujecie się na falownik spoza listy, to musicie dosłać jakieś dokumenty. Przy tym nie trzeba, jest on bardzo znany, powszechnie stosowany. Producent daje nawet długą gwarancję. Tak więc nawet chwilę się nie wahałem i postanowiłem to wykonać. Z uwagi na to, że nie mam wiaty, na domu tego nie będę montował. Z uwagi na to, że dach to jest dla mnie rzecz święta i nie mam zamiaru go dziurawić tylko po to, żeby zamontować parę paneli. Tak więc instalacja będzie tych dwóch paneli póki co na gruncie z tyłu garażu sobie stała przez jakieś 2 lata. Później to rozbudujemy i planuję pokryć wiatę fotowoltaiką, tak żeby nie naruszyć struktury dachu garażu ani domu. No dobra, to bierzemy się za struganie, robimy stelaż, obliczamy kąt z funkcji trygonometrycznej i lecimy z robotą. No dobra, wstępnie stelaż główny skręcony, w sensie to są dwa osobne, tylko postawiłem je razem, żeby nagrać. W miarę równo to wyszło. Twarde drewno 70 mm, rozpórki chyba 50. Jeszcze będą do tego zastrzały, jeszcze będą profile aluminiowe u góry pod panele. Tak więc myślę, że konstrukcja będzie dość sztywna. Zastrzały będą po to tylko i wyłącznie, żeby zapobiec siłom skręcającym tą konstrukcję. Tak więc na koniec już po osadzeniu myślę, że w ziemi zostaną te zastrzały poprzeczne dostrobione, dokręcone. Teraz to, co pozostaje, no to biorę się za malowanie, bo będę to malował kilkukrotnie, przynajmniej 4-5 razy, tak żeby to te 2-3 lata wytrzymało. A dwa, że tak zrobiłem konstrukcję, żeby panel zakrył ją z góry w większości, tak więc swobodnie opadający deszcz z góry w większości będzie omijał to drewno, a jak wiemy, że najgorzej, żeby się nie lało od góry, jak i betonu, tak i drewna, z uwagi na to, że wtedy najwięcej wody się wpija. Po bokach to już takiego problemu nie ma. Izolacja od podłoża będzie z uwagi na to, że będą kotwy stalowe wsadzone w ziemię, to myślę, że te 2 lata bez problemu na tym zrobię. No okej, lovely. Zaimpregnowane po raz pierwszy. Nie wiem, czy wspominałem, kąt nachylenia to około 30 stopni, tam między 29 a 32, w zależności jak mi się dziurkę wierciło. No dobra, to czekamy aż wyschnie, będziemy montować chyba szyny aluminiowe do montażu paneli albo jakieś wsporniki jeszcze, nie wiem, bo zastanowię się nad kolejnością, będzie to całkiem spontaniczne. No dobra, potem w całości to wyniesiemy i będziemy to mocować na gruncie.
No dobra, stelaż skręcony, tak jak widać. Rozpórki tutaj zastrzały wstawione, z góry stalowa szyna, wszystko poskręcone śrubami dwunastkami. Wiadomo, że drewno w trakcie suszenia będzie się trochę kurczyć, tak więc te śruby zostaną za jakiś czas dokręcone. No a jeszcze przyjdą do tego panele, które dodatkowo już usztywnią tą konstrukcję, która i tak jest bardzo sztywna. Profile typowe pod fotowoltaikę aluminiowe. Tu jest ta zaleta, że w przypadku tego falownika, tego Hoymilesa, uziom jest na obudowie, tak więc przykręcając ten falownik do konstrukcji uziemiamy również całą konstrukcję szkieletową. Należy pamiętać, że jeśli będziecie robić fotowoltaikę albo ktoś Wam będzie robił, ma być zrobiony porządny uziom. Najczęściej dla instalacji fotowoltaicznych, przynajmniej tak kumpel robi osobny uziom o niskiej rezystancji, tylko wyłącznie dla instalacji. W tym przypadku ja mam tylko ten falownik. Niska moc, małe napięcia, będzie podłączony normalnie do uziomu obiektu, który ma uziom otokowy, w sensie z fundamentu, bednarka itp. itd. Normalnie, na przykład stawiając na gruncie instalację, stoi ona na stalowych podporach, które zazwyczaj robią nam świetny uziom i najczęściej majstry od fotowoltaiki, którzy stawiają ją na gruncie, podłączają uziom do tej konstrukcji. W tym przypadku, tak jak napisałem, ja będę miał tutaj swoją miejsce z obiektu. W zasadzie profil cały zrobiony, stelaż. To teraz trzeba iść na działkę, go wynieść, ustawić i zainstalować nasze kotwy. Potem przykręcamy i bierzemy się dalej za robotę. No okej, postawione. Tutaj panel jest ubrudzony, muszę go wymyć. Tak to wygląda. Potentat fotowoltaiki w okolicy Escobar PV, można powiedzieć. Wbite na metr do ziemi, skręcone, cholernie stabilne. Razem to waży dziś ze 100 kg z panelami. Nie mam jeszcze podłączonego kabla sieciowego, muszę się dopiero do tego zabrać. Już nie dziś. Falownik założony, tak jak mówiłem. Kable nie wyglądają pięknie, z uwagi na to, że zamontowałem go specjalnie tutaj, nie na środku. Jak był na środku, kable by sięgły, tak więc musiałem niestety zrobić go w innym miejscu, dlatego taka plątaninka z kabelkami. Przy czym przy kablach pamiętajcie, na komercję bym tak brzydko ich nie ułożył, wiadomo, dla siebie może być. Kable mają być spięte, nie mogą gonić luźno z uwagi na wiatr, żeby się nigdzie nie przetarły. Końcówka, która idzie na przelot do następnego falownika, trzeba ją zaślepić dedykowaną końcóweczką.
No, to w zasadzie tyle. On już tu mryga. Według instrukcji mrygające światło na czerwono oznacza błąd sieci AC i to jest prawda, z uwagi na to, że sieć AC jest tutaj. Jest niepodłączona, ale napawa to optymizmem z uwagi na to, że już nam tą energię odbiera ze słońca i przetwarza na napięcie stałe, tak więc bardzo fajnie. Dobra, zostało dociągnąć instalację z domu. Ja go osobiście podłączę do fazy, która ma najniższe napięcie u nas w sieci i tak zostawię, jestem ciekaw rezultatów, aczkolwiek powtarzam po raz kolejny, jest to projekt taki bardziej dla fanu i, że tak powiem, zapewnienia pewnych warunków umownych i nic więcej. No dobra, no to co, będziemy robić dalej kable. No, zrobiłem porządek z tymi opaskami, poobcinałem. Produkujemy już prąd, mryga na zielono. Jak to zrobiłem? No, kabelek do zastosowań ziemnych i YKY oczywiście. Przede wszystkim peszel, nie ma lipy, napięcie to nie zabawa. Tak więc do peszla, ponoć ta wersja jest odporna na UV, zobaczymy, ile wytrzyma ten peszelek. Nie chciałem tu dawać arota, no bo arot taki ogromny. Na koniec jeszcze zgrzałem termokurczką, żeby tam jakaś woda nie podchodziła, aczkolwiek kable do zastosowań ziemnych YKY mogą być trwale zanurzone w wodzie i to nie powoduje żadnego problemu. Tutaj fragment wkopałem do ziemi, tak więc też nie ma lipy przy koszeniu ewentualnie, aczkolwiek ta konstrukcja to jest konstrukcja tymczasowa na jakieś 2 lata. No ale ja bym tu chciał wjechać kosiarką, no to już nie ma problemu. Tu jest stawiona rura osłonowa. No to będę jechał pod kosiarką, żeby się nie martwić, czy uszkodzę kabel. Z góry zaślepię, a tu i tak pójdzie styropian dziesiątka. Tak więc to nie będzie przeszkadzać, a nie będzie trzeba się martwić kosiarką, czy uszkodzę kabel, czy nie. Z drugiej strony, jak ja to będę ocieplał, to już pewnie będę miał wiatę i będzie inne rozwiązanie, no ale na razie jest tak, jak jest. No dobra. To tak wygląda od tyłu, że tak powiem. Projekt skończony. Za jakiś czas wrzucę jakiś filmik, jak będę miał jakiś pomiar, zobaczymy, ile to energii wyprodukują takie dwa paneliki. No, projekt czysto taki, że tak powiem, tak jak wspominałem na początku, z lekkim jajem dla spełnienia pewnych wymogów umownych, że jak stałem się prosumentem, no to muszę coś produkować, no to produkuję. Kabelek, jaki zastosowałem, to nadwyrost 3 razy 4 mm. Zdecydowanie przekrój mógłby być mniejszy z uwagi na to, że to jest 15 metrów kabla, a moc tego nawet nie sięga 1 kW, tak więc <clears throat> nie ma co świrować z przekrojami przy takiej ilości paneli. No dobra. No to koniec. Bawcie się, uważajcie, bo prąd to nie zabawka i może zabić.